Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na, mam nadzieję, krótki filmik o produkcie, o który bardzo często mnie pytacie, a o który ja już używam 3 tygodnie, prawie miesiąc powiedzmy. I to jest BB krem z Under20, czyli jedna z tych takich nowości. Ja mam w odcieniu jasny beż 01 i to jest właśnie ten najjaśniejszy kolor z dwóch dostępnych, ponieważ jest jeszcze drugi kolor, który się nazywa naturalny. I on jest troszeczkę ciemniejszy. Tutaj mamy opakowanie nieużywane jeszcze. Tak więc przygotowałam dla Was oczywiście taką krótką demonstrację, ale zanim do tej demonstracji przejdziemy, <laughs> chciałabym jeszcze takimi kilka słów wstępu. Ja bardzo często ostatnio tego produktu używałam, Wy zauważyliście to dlatego, że staram się, aby pod każdym moim filmem był opis kosmetyków, których użyłam do danego makijażu, żebyście nie musieli zadawać mi pytania, co masz na ustach, co masz na paznokciach i <laughs> tego typu rzeczy, tylko właśnie możecie sobie to sprawdzić w opisie i tam właśnie często pojawiał się ten krem BB i stąd właśnie zrodziły się Wasze pytania o niego. Dlaczego tak często go używałam? Przede wszystkim dlatego, że bardzo mi się spodobał. W dalszym ciągu nie jest to idealny krem BB, daleko mu do tych azjatyckich oryginalnych kremów. Jednakże z drogeryjnych, z tych wszystkich takich nie stricte BB kremów, tylko właśnie kosmetyków, które imitują BB kremy u nas na rynku polskim, czy tam nawet światowym, tym właśnie takim drogeryjnym, wydaje mi się on jednym z lepszych kosmetyków. Nie jest idealny, ale jest jednym z lepszych takich dla mnie oczywiście. Nie jestem do końca przekonana, jak sprawdzi się na osobach z cerą tłustą, dlatego że jest to kosmetyk, który na pewno nie ma bardzo dużego krycia. I tak ja zresztą, jak powiem za chwileczkę w tej prezentacji, to krycie jest takie dosyć nieoczywiste. Je można troszeczkę budować, natomiast większych przebarwień, większych niedoskonałości na pewno on Wam nie zakryje. On Wam ładnie wyrówna buzię, on ma bardzo fajny kolor, nie jest to taki ciemny, tak jak zwykle te wszystkie drogeryjne kremy BB po prostu są ciemne i wręcz pomarańczowe. Nie. On ma świetny kolor, natomiast ma takie dosyć mocno mokre, świecące wykończenie. To nie jest świecące dlatego, że są w nim drobinki, tylko to wykończenie jest mokre, więc jego musicie zdecydowanie mocno przypudrować. Nie jest to kosmetyk, który będzie się na Was jakoś bardzo trzymał, ponieważ jest to on jednak w kierunku bardziej kremu niż podkładu, ale myślę, że idealnie sprawdzi się na porę letnią, ponieważ jest lekki, raczej przynajmniej mnie nie zrobi krzywdy na zasadzie takiej, że zaczną mi się robić po nim jakieś paskudztwa. No tak jak mówię, nie jest może jakoś mega hipertrwały, ale z tych wszystkich drogeryjnych kosmetyków, które do tej pory miałam okazję używać, a które miały nazwę właśnie w jakiś tam sposób BB, to ten jest zdecydowanie najlepszy. I teraz przejdźmy do prezentacji, którą ja nagrałam jakiś czas temu.
I nie miałam właśnie czasu wtedy tego dnia nagrać tego wstępu, który nagrywam teraz, więc teraz przejdźmy do prezentacji, a ja jeszcze po tej prezentacji na chwileczkę do Was wrócę. Tak więc przeprowadzimy za chwileczkę test na żywo tego kremu BB z Under20. On ma taką dosyć dużą pojemność 75 ml i ja mam go w odcieniu 01 beżowy. Tak więc już sobie nakładam. Tutaj będę używała dłoni po prostu do rozprowadzenia tego, dlatego że dzisiaj jest mi tak najwygodniej. I sobie nakładam. Pominę tą plamę tu, bo nie widziałam się, gdzie go nakładam, ale już teraz mam lusterko, więc jak widzicie, on jest dosyć jasny, co się rzadko zdarza w przypadku kremów BB, tych takich drogeryjnych powiedzmy. Ja bardzo lubię jego krycie, dlatego że to jest takie krycie nieoczywiste. <laughs> On mi daje to, co ja potrzebuję, a jednocześnie jednak wciąż pozostaje bardzo lekki na twarzy. Tylko zaraz rozprowadzę, wytrę ręce i rozetrę, dlatego że tutaj sobie zrobiłam trochę coco jumbo przy linii włosów, ale wypadek przy pracy. Bo teraz wyglądam jak topielica w związku z tym. Specjalnie go jeszcze tutaj troszeczkę nakładam w okolice oczu, dlatego że tam mam jakby największe problemy, jeżeli chodzi o kolor skóry i tam najlepiej widać, jak fajnie on wyrównuje tą buzię. Tak więc jak widzicie, wykończenie jest takie dosyć świecące, błyszczące, dlatego nie wiem, jak odnalazłyby się osoby właśnie z tłustą, mieszaną cerą przy używaniu tego kremu. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, ale jednak troszeczkę go zawsze przypudrowuję, żeby ten efekt był lepszy, żeby twarz nie wyglądała na spoconą po prostu, tak? Krycie jest, tak jak mówiłam, nieoczywiste. On fajnie wyrównuje kolory, natomiast nie zakryje Wam na pewno takich jakichś wielkich problemów, wielkich przebarwień. Do tego będzie potrzebne coś cięższego, jakiś korektor albo jakiś mocniej kryjący podkład. Natomiast wydaje mi się, że będzie idealnym rozwiązaniem na lato. Strasznie podoba mi się jego formuła, bardzo fajnie się rozprowadza.
No i przede wszystkim kolor jest dosyć jasny, co tak jak mówiłam w przypadku tych drogeryjnych kremów BB, no niestety zdarza się dosyć rzadko. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Wybaczcie moje mokre włosy, ale to dosyć spontaniczna decyzja o nagraniu tego testu na żywo. Pewnie wstępy dogram, jak już się ogarnę <laughs> całościowo i będę wyglądała troszeczkę lepiej, ale no jakby nałożenie kremu BB jest samym początkiem mojego makijażu. Tak więc to była cała prezentacja. Dajcie znać, czy miałyście jakikolwiek kontakt właśnie z tym kosmetykiem. Tak jak mówię, ja jestem z niego bardzo zadowolona. Oczywiście weźcie pod uwagę wszystko to, o czym Wam mówiłam. Szczególnie mówię to do osób z cerą tłustą i też jeżeli oczekujecie od niego hipertrwałości, no to na pewno jej nie dostaniecie. Jednakże, tak jak już mówiłam chyba z milion razy w tym filmie, no jest to jeden z lepszych drogeryjnych kremów BB i na pewno ja będę do niego wracać. No i ma ogromną pojemność, więc na pewno na długo mi starczy, dlatego jest, że to jest 75 ml. Wszystkie te kremy drogeryjne BB, z tego co ja pamiętam, mają około 50. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że on jest większy. On kosztuje w granicach, myślę, że średnio około 15 zł, więc to jest taka standardowa cena. Dobrze. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym produkcie, jeżeli miałyście okazję go testować, albo czy jesteście jego ciekawe. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!